Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, już czwarta niedziela Adwentu. Za chwilę uroczystość Bożego Narodzenia. Uroczystość, która przypomina to, co się stało dwa tysiące lat temu, że na ziemię przyszedł Zbawiciel. Wszyscy go oczekiwali. I czytamy w Ewangelii o tym, jak to Matka Najświętsza dzisiaj idzie już z poczętym z Ducha Świętego w swoim łonie Jezusem do kuzynki swojej Elżbiety. Idzie, nawiedza go ją i też yy, doświadczają one szczególnego spotkania te święte kobiety, Matka Najświętsza i święta Elżbieta. Do tego stopnia to wejście Maryi z Jezusem jest, jest piękne, że yy, poczęty w Elżbiecie Jan też odczuł obecność Jezusa Chrystusa. Bracia i siostry, Adwent to jest czas zanoszenia Jezusa innym ludziom. Oczeki- oczekujemy na Niego, czekamy na Niego, czuwamy, żeby On do nas przyszedł, ale my sami też niesiemy Jezusa innym ludziom, nawiedzamy ludzi. I to jest właśnie też tajemnica Adwentu, że czekamy na Jezusa, ale też Go niesiemy innym ludziom. Niesiemy Go z radością, niesiemy Go z, z pewnym sensem życia, które proponujemy dla ludzi. Niech to też będzie charakterystyczne w naszym życiu w tych właśnie dniach, kiedy, kiedy przygotowujemy się do świąt, kiedy jest tak dużo różnych momentów, kiedy można się zdenerwować, można się zasmucić, można, można się wzburzyć. Jest z nami Pan Jezus, na którego czekamy. Możemy Nim błogosławić innych ludzi. Niech, tak jak w świętej Elżbiecie, poruszą się piękne miejsca w życiu ludzi. Niech, niech Pan Jezus dotknie tych ludzi swoją łaską, szczególnie tych, których będziemy spotykali później podczas świąt, smutnych ludzi, takich w pewnym chaosie żyjących życiowym. Módlmy się o to, żeby właśnie to spotkanie z nimi było zawsze naznaczaniem ich przez Jezusa Chrystusa, przez Jego błogosławieństwo. Amen.